Laudetur. Teraz bardzo dużo się mówi, no i będzie się pewnie coraz więcej mówić o sztucznej inteligencji, w miarę też jak te modele językowe będą wypierać pewne zawody, no i już zaczynają wypierać. Proszę Państwa, ja tu widzę olbrzymią przesadę i generalnie zgadzam się w znacznej mierze z Sir Rogerem Penrose'em, a niekoniecznie już zgadzam z profesorem Michałem Kosińskim, bo o ile ta wersja entuzjastyczna mówi, to już praktycznie świadomość, przecież przechodzi test Turinga wspaniale, my nie wiemy, no skoro przechodzi test Turinga, może i samoświadomość, dopóki jednak te algorytmy, choćby najmocniejsze, samouczące się, mają charakter czysto syntaktyczny i probabilistyczny, no bo jak to działa? Tworzy, wybiera ciągi liter, słów, według zasady prawdopodobieństwa ich połączeń i ich występowania. Ale przecież tam nie ma aspektu semantycznego, czyli rozumienia znaczenia, oznaczania i prawdy formułowanych zdań, ani nie ma zupełnie aspektu pragmatycznego. Aspektu pragmatycznego, czyli związanego z relacją z innym podmiotem. No nie może być. Stochastyczna papuga. Na razie stochastyczna papuga. Po pierwsze, nasza świadomość, intelekt i samoświadomość kształtowały się zupełnie inaczej. My ludzie, gdzieś na jakichś sawannach Afryki Wschodniej, gdzieś w Europie, ćwiczyliśmy, nasze mózgi rozwijały świadomość, inteligencję, no po prostu kurwa w procesie przeżycia musieliśmy widzieć, że naprawdę lew biegnie, że naprawdę jest zagrożenie, mówiąc krótko, w konfrontacji z otoczeniem. Aspekt semantyczny, czyli to, że coś jest rzeczywiste, prawdziwe, aspekt pragmatyczny, no bo przecież muszę porozumieć się z partnerem, partnerką, żeby przedłużyć swój gatunek, tworzyć rodzinę. Nie da się oddzielić inteligencji, intelektu od tych aspektów. A tam tak naprawdę na razie mamy perfekcyjną, bo przetrenowaną na niesamowitych ilościach danych tekstowych, obrazowych, innych papugę, która bada, jaki obrazek najczęściej koreluje z innym obrazkiem, jaki tekst koreluje z innym tekstem. No sorry, ale jeśli to naprawdę jest inteligencja, to jest to taka inteligencja jak wyszukiwarka Google. I tak samo halucynuje, zauważcie, cały czas halucynuje, no bo pewne zbitki wydają się jej prawdopodobne, ale niekoniecznie odpowiada jej coś w rzeczywistości. Także nie wiem, jak będzie w przyszłości. Mi samemu pewne idee transhumanizmu są bliskie, ale chyba jednak nie w wersji stochastycznych papug, nie wyposażonych w ogóle w rozumienie aspektu semantycznego czy pragmatycznego języka. Tu się raczej zgadzam z Sir Rogerem Penrose'em. Co nie zmienia postaci rzeczy, że takie modele językowe wyprą całą masę zawodów, ale jednak zauważmy, że z zautomatyzowanej kasy w Lidlu czy Biedronce, nawet jeśli kiedyś przejdzie test Turinga i się wda w pogwarkę z nami o dupie Maryni czy o pogodzie, raczej nie nazwiemy świadomością, samoświadomością czy inteligencją. No tylko po prostu pewnym automatem wykorzystującym algorytm, może wcale nie taki skomplikowany, tyle że wytrenowany na gigantycznej, gigantycznej ilości danych. Ramen.